Czy znacie ten owoc? To pigwowiec japoński. My poznaliśmy go dlatego, że rośnie w ogrodzie domu, który kupiliśmy. Na wiosnę tworzy piękny żywopłot. Ma bardzo ładne, takie pomarańczowo-czerwone kwiaty. Naprawdę urokliwie to wygląda. Natomiast na jesień pojawiają się owoce. Jak zobaczyliśmy pierwszy raz te owoce i dowiedzieliśmy się, co to jest, to od razu zaczęliśmy z nim eksperymentować i z roku na rok robimy z niego coraz więcej, żeby wykorzystać każdy element tego owoca. Dzisiaj pokażę Wam nasze sprawdzone sposoby na pigwowca japońskiego oraz poznacie prosty przepis, jak zrobić domowe, pyszne i na pewno o wiele zdrowsze, kwaśno-słodkie żelki. Wasze dzieci będą zachwycone. Poza smakiem pigwowiec działa również prozdrowotnie. O witaminie C chyba nie muszę mówić, bo wiadomo, że ma jej mnóstwo, podobno znacznie więcej niż cytryna. Natomiast zawarte w nim taniny regulują pracę żołądka, jelit, działają przeciwwymiotnie, łagodzą zgagę, mają też działanie wzmacniające wątrobę i polepszają apetyt, czyli dla dzieci też w sam raz. I taka ciekawostka dla pań, pigwowiec japoński chroni skórę przed przedwczesnym starzeniem. My co roku z pigwowca robimy soki, których używamy zimą do herbaty zamiast cytryny. Natomiast jeśli coś zostanie, a rzadko się to zdarza, to latem można zrobić z tego pyszną lemoniadę. Tak to wygląda. Marka słoiki są większe.
No, muszą.
On nie pilnował tego, żeby nie było błonek. Ja tutaj w tym roku jeszcze więcej zrobiłam niż zwykle robimy, takich czystych.
No, to są dobre na chipsy.
Takie, że ładne owocki bez tych takich ogryzków. Ogryzki sobie wrzucałam osobno, one też dużo puszczą soku, bo później to sobie suszymy i są takie słodko-kwaśne żelki pyszne.
Mhm.
Jak macie dzieci, to możecie sobie coś takiego zrobić. To jest naprawdę mega, mega pyszne.
Mm.
Więc one specjalnie są właśnie tak okrojone, żeby ładnie się, znaczy fajnie się jadło bez czegoś między zębami. Natomiast te brzydkie takie, nie te brzydkie, nie te, te, te brzydkie, potem jak już sok nam puści, to też sobie suszymy i mamy tutaj na przykład z zeszłego roku ususzone do herbaty, bo akurat w herbacie to nie ma żadnego problemu, że, że są te wszystkie błonki, bo chodzi o smak, a te pigwy są y, suszone po soku, więc one są lekko słodkie i naprawdę mega dobra herbata wychodzi.
Tak to wygląda.
Jak już się nam skończy sok do herbaty, to używamy owoców.
No, ale jeszcze do tego dodajesz sok z dzikiego, z czarnego bzu.
Tak w tym roku nie robiłam, ale bardzo polecam zrobić.
Yeah, ale, ale, ale mega, po prostu mega wychodzi.
My sobie robimy właśnie takie herbatki. Tutaj natomiast mamy pestki. W tym roku pestki przerobimy, bo zawsze sobie je wyrzucaliśmy.
Bo nie mieliśmy czasu ten. W tym roku Marek postanowił zrobić nalewkę. Pestki można też ususzyć i, i zmielić. Może też tak zrobimy.
Taka pigwówka jest bardzo, bardzo dobra na zdrowie. <laughs> Nie, że do, no do picia też, ale na zdrowie.
Także wszystko wykorzystujemy. Tutaj się zrobi soczek. Za kilka dni zlejemy, będziemy mieli soczek. Owoce sobie e, wysuszymy do herbatki i do jedzenia. Tutaj zrobimy sobie pestkówkę. A jak jesteśmy w temacie suszenia, to nie tylko owoce z pigwy suszymy, ale też właśnie jabłuszka czy jakieś inne owoce, ponieważ mamy kominek, przy którym jest bardzo cieplutko. To tak banany też ususzyłam kiedyś.
Banany. Ale one są pysznościowe.
No, inaczej smakuje tak.
Ja to, ja to wieczorem lubię tak sobie ten.
No i tak jest zdrowo, nie?
No.
Suszone owoce są zdrowe.
A
Albo na kompot można sobie je przygotować. Także my sobie tak robimy. Mamy zapasy żywności w różnej formie, nie tylko w słoikach, ale i właśnie w woreczkach też. Musieliśmy poczekać, aż sklepy będą otwarte, żeby kupić wódkę. Będziemy robić nalewkę, żeby nam się nie zmarnowały pestki. Pierwszy raz będziemy robić, więc może nam nie wyjść ona dokładnie ten... Nie wiemy jakie proporcje, więc będziemy wszystko robić na oko, jak zawsze. Zawsze robimy na oko i jakoś wychodzi <laughs> wszystko. Zawsze można później dopracować. Więc myślę, że z zero przecinek siedem wyjdą nam dwie połówki. Co ten lejek taki jest?
taki on jest.
A, taki jest. Utlenił się.
Dokładnie, utlenił się.
Tak na szybko. Pestkówka to nie tylko dobry smak, ale również działanie prozdrowotne. Można jej stosować na przykład do łagodzenia bólów żołądka czy zgagi. Podobno pomaga w gojeniu się ran, natomiast zawarta w pestkach amigdalina może według naukowców działać antynowotworowo. Jeden z naszych widzów powiedział nam, że jak robimy pestkówkę z samych pestek, nie dodajemy owoców, to wystarczy wódka, dlatego my będziemy robić na wódce, bo na ogół nalewki robi się na spirytusie.
No tak, ale spirytus też się rozrzedza, nie?
No.
Bo ogólnie jest za mocny.
Ale na wódce też wyjdzie, tylko że pewnie troszkę inne by było w smaku, nie? Ale to dla nas to nie trzeba się szczypać, że musi być nie wiadomo jakie.
A pigwy nie będziemy tam dawać w ogóle?
Pięciogwiazdki. Właśnie się zastanawiałam, czy nie jedną zrobimy ten, żeby była z pestkami i z owocami też. Co myślisz?
No, też tam pisało w przepisie którymś, że owoce trochę się dodaje.
Mhm. No dobra, tak zrobimy. To będzie bardzo pestkowa pestkówka. Dużo nam wyszło tych pestek na jedną butelkę.
Pierwszy raz w życiu robimy coś takiego. Ale wiesz co, profesjonalnie otworzyłaś tą flaszkę.
Pierwszy raz otwierałam wódkę.
No bo my ogólnie... To ja nigdy chyba nawet w życiu wódki nie kupiłem. Nigdy.
No kupiłeś właśnie. W zeszłym roku też. Na, właśnie na, na, do muchomora.
No ale to do, do innych celów, nie do picia. No, dobra, lej kobietom.
Polej, bo spragniony jestem. No lej, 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 lej. Tak, żeby wyszły dwie flaszki, bo mówię, tej pigwy będzie trochę.
Dobra, jedną będziemy mieli z pestek, a drugą będziemy mieli z pestek i owoców. Później.
Bo za mało wódki zostało.
Yy, no a poza tym będzie ten. Tylko muszę to powtykać. Będzie chyba smaczniejsza. Znaczy inna, w ogóle będzie inna, bo z pestek to w ogóle inaczej wychodzi yy, wódka niż, niż z owoców, nie?
No.
No bo
A to są te pigwy takie, te, te skrawki, nie? Te z, z tymi, jak to się mówi? Ze środkami, nie? Ogryzkami.
ja to mówię ogryzki, no.
A dla tych, którzy nie gustują w alkoholu, a nie chcą zmarnować pestek, można je po prostu ususzyć i zmielić jako przyprawę. Natomiast pestki zalane odrobiną alkoholu mogą zastąpić aromat migdałowy do ciast czy tortów.
Doleję jeszcze do obu trochę soku, bo ja lubię bardzo <laughs> smak pigwowca, więc chcę, żeby to było to dobre. I będzie słodsza trochę. Także flaszki mamy przygotowane. Jedno mamy z samych pestek, trochę tylko soku dolałam, ale niewiele. Tutaj znacznie więcej soku poszło i owoców. A teraz zabieramy się za owoce na susz i na sok. Znaczy zlać trzeba sok. Dobra, teraz odcedzamy. Minęło kilka dni. Robiliśmy w poniedziałek, mamy sobotę. Tutaj akurat, no tu zlałam, to nie widać, ale tu widać na przykład po tym, jak ładnie puściło sok. Więc ten sok sobie będę zlewać.
No to do suszenia.
Tak, na herbatę z ogryzkami. A że one są nasączone cukrem, właśnie dlatego sobie je suszę, bo są nie kwaśne, tylko takie słodko-kwaśne. Super.
Ale cukier jest niezdrowy.
Wiem, ale,
Ale miód jest drogi.
ale miód jest drogi. Miód też robię z cukru teraz. <laughs> Sok z pigwy nie tylko jest smaczny, ale jest bardzo zdrowy, bo ma mnóstwo witaminy C. Na naszym kanale możecie znaleźć jeszcze film na temat soku i nie tylko soku z mniszka lekarskiego. Też sobie polecam zrobić, ponieważ niedługo będzie wiosna, <laughs> więc będzie rósł.
Jedyne, czego do tej pory nie wykorzystywaliśmy w pigwowcach, to kwiatów, które pojawiają się na wiosnę, a jak wiadomo, większość kwiatów roślin jadalnych również są jadalne. Nie wiem, jakie są w smaku, może Wy znacie sposób, jak można by przerobić kwiaty pigwowca japońskiego, które już niedługo pojawią się na krzakach.
Tutaj mam, w tym roku zrobiłam więcej, co roku robię coraz więcej, słoików z takimi ładnie wyciętymi. Chodzi o to, żeby te owoce były bez tych błonek i to jak się wysuszy, to są takie fajne żelki.
Ale to są takie super.
Słodko-kwaśne żelki.
I jakie zdrowe.
Pyszne są.
Ja sobie już tutaj będę jeść powoli. Bo są mega. Same z siebie już są dobre.
Dlatego herbata z, właśnie z tymi owocami suszonymi jest taka dobra.
Ale pyszna. Jezus.
Niech was nie zdziwi, że robimy pigwę w styczniu. Po prostu zebraliśmy sobie ją na jesień i sobie czekała. I nawet lepiej, bo zmiękła trochę. Tak jak robiliśmy zawsze na bieżąco, to bardzo ciężko się kroiło te owoce. Może dlatego, że przemarzła, nie wiem. Poza tym nie było wcześniej czasu. A teraz, jak są takie zimne wieczory, ten sok z pigwy będzie w sam raz. Szczególnie, że kończy nam się już z czarnego bzu. I co roku, no w sumie mamy co roku tyle samo krzaków, wychodzi nam jeden taki garnek. Nie jest to mało. Przelewamy sobie później do małych słoiczków i wychodzi ich yy, po koncentratach.
Takie po keczupach.
No i teraz sobie przygotuję do suszenia. W piekarniku będę suszyć, ponieważ na piecu to by mi się nie wysuszyło, jest za grube. A trzeba to wysuszyć szybko, bo inaczej się popsuje, nie? Więc musi to być zrobione dzisiaj. Aha, dobre jest. Bardzo dobre.
Pysznościowe.
Hmm. Jakbyście mieli dzieci i im to dali, byłyby zachwycone.
Lepsze niż te wszystkie chamskie cukierki.
No.
Niezdrowe.
Faktycznie niektóre kwaśne bardzo.
Ale ogólnie słodkie. Fajnie.
A to zależy, ile było w, cukru, w cukrze, nie?
Cukru w cukrze.
Cukru w cukrze, no. Odcedzone. Znaczy fafrochy jeszcze są, ale one jak zacznie się gotować, wyjdą bardziej i po prostu będziemy sobie przecedzać, jak będziemy wlewać do słoiczków. A tutaj z tyłu mamy już trzeci raz pasteryzowane mięsko. Jak wiecie, robimy mięsko już od dwóch chyba lat.
Więcej, więcej.
Kilkaset słoików mają, mamy. Jest na naszym kanale film, jak zrobić mięso w słoiku.
Znaczy...
Od tej pory, jak zrobiliśmy pierwszy raz, to już robimy regularnie. Także teraz soczek tutaj w piekarniku mi się suszą. E, już prawie niektóre są wysuszone owocki. To są właśnie te żelki. Reszta czeka w kolejce. Za dużo tego jest jak na jeden piekarnik. Słoiczki wyparzone. Niektóre pamiętają nawet zeszłe lata. <laughs> Przepiszę tylko czwórkę, napiszę. <laughs> Nie no, zawsze robimy akurat sok z pigwy w takich małych słoiczkach, a w takich małych dlatego, że yy, to starcza na kilka herbat. Otwieram sobie taki słoiczek i nie muszę się martwić, że mi się zepsuje, jakbyśmy czasem yy, nie chcieli jednak pić codziennie herbaty. Jak tutaj widać, ten, te wszystkie fafroszki się zawsze podnoszą do góry, łatwiej odcedzić. Teraz czekamy aż zabulgota, żeby gorąco przełożyć do słoiczków. Poza słoikami Zbieramy wszystkiego rodzaju pudełeczka, które są zamykane, bo fajnie się w nich przechowuje e, wszystko w zasadzie. Kupujemy też te kwadratowe, większe kupujemy, no a te mniejsze wiadereczka zostają nam na przykład, o, tu była kapusta kiszona, sałatki przeróżnej maści, bo tak jakbyś się chciało kupić takie, takie wiadereczko, to przynajmniej jak ja patrzyłam z dwa lata temu, jak się zaczęła pandemia, to kosztowało jakoś złotówkę za sztukę, teraz pewnie więcej, więc po co wyrzucać, jak mamy? I nam się właśnie tak przydaje.
Musisz uważać, żeby nie przelać, tak jak kiedyś tego.
No wiem, no wtedy się zapatrzyłam. Pamiętasz, co ja zrobiłam dwa lata temu, z, jak robiłam soki z pigwy?
Co?
Co mi strzelił słoiczek w ręce i prawie się oparzyłam?
No.
Dobrze, że strzeliło w ścianę zamiast mi w gębę. Gorący sok. Dwie chochelki na słoiczek wchodzą. szesnaście słoiczków. Do wiosny starczy. Potem będzie lato, już nie potrzeba wtedy tyle witaminy C, a później będzie kolejna jesień i zrobimy nowe, nie? Bo mamy owoców od groma. Tak wyglądają domowe żelki.
Jeżeli film się podobał i chcielibyście więcej takich, napiszcie komentarz, zostawcie lajka. Możecie też zasubskrybować kanał. W miarę możliwości chciałabym robić więcej takich filmów, więc możecie mnie do tego skutecznie zachęcić. Do następnego filmu.